Perła wartości 10 milionów franków. Noc nadeszła. Udałem się na spoczynek, ale dość źle spałem. Ciągle śniły mi się żarłacze i wydawał mi się trafny ów źródłosłów, według którego rekin pochodzi od wyrazu łacińskiego requiem. Nazajutrz o 4 z rana obudził mnie posługacz okrętowy, którego kapitan Nemo usilnie przeznaczył do moich usług. Spiesznie wstałem, ubrałem się i poszedłem do salonu. Kapitan Nemo już mnie tam oczekiwał. Panie Aronnax, spytał, czy jesteś gotów do drogi? Jestem gotów, więc proszę z sobą. A moi towarzysze, kapitanie, są już zawiadomieni i czekają na nas. Czy nie włożymy na siebie naszych skafandrów? Spytałem. Jeszcze nie teraz. Nie dałem Nautilusowi zbliżać się do brzegu i jesteśmy dość oddaleni od ławicy manarskiej. Kazałem jednak przygotować łódź, która nas powiezie na miejsce najstosowniejsze do wylądowania i tym sposobem oszczędzi nam dość długiej wędrówki. Nasze ubiory nurków są na tej łodzi. Włożymy je w chwili, gdy się rozpocznie wycieczka podmorska. Kapitan Nemo zaprowadził mnie do schodów środkowych, którymi się wchodzi na platformę. Tu zastałem już Neda i Conseila, zachwyconych myślą o przygotowującym się spacerze. Pięciu majtków Nautilusa z wiosłami w ręku oczekiwało nas z łodzi, linką przywiązanej do pokładu. Noc była dość ciemna. Gęste chmury okrywały niebo, na ledwie kilka gwiazd dostrzec było można, na którym zwróciłem oczy w stronę lądu. Tu jednak widziałem tylko mgliste zarysy zamykające 3/4 widokręgu. Od południo-zachodu do północo-wschodu Nautilus opłynął brzeg zachodni Cejlonu i był teraz na wyspie od zatoki, albo raczej cieśniny utworzonej przez ten ląd i wyspę Manar. Tu pod ciemnymi wodami rozciągała się ławica perlic, niewyczerpane pole pereł, mające przeszło 20 mil morskiej długości. Kapitan Nemo, Conseil, Ned Land i ja usiedliśmy w tyle łodzi. Sternik stał u przodu, a jego czterej towarzysze wspierali się na wiosłach. Obwiązano linkę i płynęliśmy od Nautilusa. Łódź skierowała się na południe. Marynarze nie kwapili się. Zauważyłem, że ich wiosła, głęboko zanurzone w wodzie, uderzały ją regularnie, co 10 sekund. Według metody ogólnie przyjętej w marynarce wojennej. Gdy łódź płynęła, rozpryskujące się kropelki wody padającej na czarne bałwany morza podobne były do roztopionego ołowiu. Wietrzyk wiejący od otwartego morza lekko kołysał łódź, o której w przód rozbijały się fale.
Siedzieliśmy w milczeniu. O czym myślał kapitan Nemo? Zapewne o ziemi, do której płynęliśmy, która wydawała mu się nazbyt blisko, gdy przeciwnie Kanadyjczyk sądził, że jest jeszcze zbyt oddalona. Co do Conseila, to miał minę turysty, którym powoduje prosta ciekawość. Około wpół do szóstej pierwsze brzaski na widokręgu wyraźnie uwydatniały wyższą linię wybrzeży. Dość równa i płaska na wschodzie, podnosiła się kulisto ku południowi. 5 mil oddzielało nas jeszcze od brzegów, które we mgle niknęły. Morze było puste, na przestrzeni pomiędzy wybrzeżem a łodzią ani statków, ani nurków. Głęboka cisza i samotność panowały w tym miejscu gromadzenia się poławiacz pereł. Jak już objaśnił mnie kapitan Nemo, przybyliśmy w te strony o cały miesiąc za wcześnie. O 6:00 rozwidniło się nagle, z szybkością właściwą strefom zwrotnikowym, nie mającym ani świtu, ani zmierzchu. Promienie słoneczne przebiły zasłonę z chmur nagromadzonych na widokręgu wschodnim i gwiazda dzienna wznosiła się szybko. Teraz wyraźniej widziałem ziemię i drzewa rosnące tu i ówdzie. Łódź zmierzała do wyspy Manar, która się zaokrągla w stronie południowej. Kapitan Nemo podniósł się z ławki i patrzył na morze. Na dany przez niego znak zarzucono kotwicę, a łańcuch jej zaledwie się zanurzył. Dno było już w głębokości nie większej niż 1 metra. W tym miejscu bowiem był to jeden z najwyższych punktów Ławicy Perłowej. Łódź obróciła się zaraz, popychana odpływem, który ją ciągnął na otwarte morze. Stanęliśmy tedy na miejscu, panie Aronnax, rzekł wówczas kapitan Nemo. Widzisz pan ściśniętą zatokę? Tu właśnie za miesiąc zbiorą się liczne statki poławiacz pereł i w tych wodach nurkowie będą robili śmiałe poszukiwania. Położenie zatoki jest bardzo dogodne do tego rodzaju łowów. Osłonięta jest od silniejszych wiatrów. Morze nigdy tu nie jest bardzo burzliwe, a ta okoliczność wielce sprzyja pracy nurków. Teraz wdziejemy skafandry i rozpoczniemy przechadzkę. Nic na to nie odpowiedziałem i patrząc na te podejrzane wody, z pomocą marynarzy zacząłem wdziewać na siebie ciężkie ubranie morskie. Kapitan Nemo i dwaj moi towarzysze także się ubierali. Żaden z ludzi Nautilusa nie miał nam towarzyszyć w tej nowej wycieczce. Wkrótce byliśmy aż po szyję uwięzieni w kauczukowym odzieniu, a szelki przypięły nam na plecach przyrządy z powietrzem. Co do przyrządów Rachmkorfa nie było o nich mowy. Przed włożeniem głowy w miedziane pudło zwróciłem na to uwagę kapitana Nemo.
Przyrządy te na nic by się nam nie przydały, odpowiedział kapitan. Nie zapuścimy się głęboko, a promienie słoneczne dostatecznie rozjaśnią nam drogę. Zresztą nie byłoby roztropnym zabierać pod wodę latarnię elektryczną. Jej blask mógłby niespodzianie ściągnąć którego z niebezpiecznych mieszkańców tych wód. Gdy kapitan domawiał tych słów, obróciłem się do Conseila i Neda Landa. Ale obaj mieli już głowy zamknięte w pudle metalowym. Nie mogli więc ani słyszeć, ani odpowiadać. Jeszcze jedno pytanie miałem zadać kapitanowi Nemo. A broń nasza? Spytałem. Nasze strzelby? Strzelby? A po co? Przecież wasi górale ze sztyletem w ręku walczą z niedźwiedziem. A czyż stal nie jest pewniejsza od ołowiu? Oto jest tęgi sztylet. Zatknij go pan za pas i ruszajmy w drogę. Spojrzałem na moich towarzyszów. Byli uzbrojeni jak my, a nadto Ned Land wywijał potężnym harpunem, który przed opuszczeniem Nautilusa włożył do łodzi. Wreszcie, idąc za przykładem kapitana, dałem sobie nakryć głowę ciężkim czerepem metalowym, a nasze zbiorniki powietrza natychmiast zostały wprawione w ruch. Po chwili majtkowie z łodzi wysadzili nas jeden po drugim w głębokości 1,5 metra wody zstąpiliśmy na gładki piasek. Kapitan Nemo skinął na nas ręką, żebyśmy szli za nim i po lekkiej pochyłości zniknęliśmy pod falami. Tu opuściły mnie niepokojące myśli. Stałem się zadziwiająco spokojny. Łatwość poruszeń wzmacniała pewność siebie, a osobliwość widowiska żywo zajmowała wyobraźnię. Słońce przesyłało już dostateczną jasność pod wodę. Można było rozpoznać najdrobniejsze przedmioty. Po 10 minutach drogi byliśmy 5 metrów pod wodą, a grunt stawał się prawie płaskim. Na nasz widok niby stado bekasów na trzęsawisku zrywały się gromady ciekawych ryb z rodzaju jednopłetwych, opatrzonych jedyną płetwą przy ogonie. Poznałem zaraz jawańczyka, istnego węża 8 decymetrów długiego, z silnym brzuchem, którego zbyt łatwo można było wziąć za węgorza morskiego, gdyby nie miał złocistych pręg na bokach, z rodzaju bezskrzelowych, których ciało owalne, równie długie jak szerokie i ściśnięte. Widziałem okazy o najświetniejszych barwach, noszące swoją płetwę grzbietową jak kosę. Ryby jadalne, które ususzone lub zamarynowane dają wyborną potrawę, znaną pod nazwą karawat. Widziałem także trankebary, należące do rodzaju głowaczów, których ciało okryte jest pancerzem łuskowatym na 8 podłużnych okach.
Tymczasem stopniowe podnoszenie się słońca coraz bardziej rozjaśniało masę wód. Grunt zwolna się zmieniał. Po drobnym piasku mieliśmy prawdziwą żwirówkę zaokrąglonych kamieni, zasłaną kobiercem mięczaków i zwierzokrzewów. Pomiędzy okazami tych dwóch działów zauważyłem płaceny o skorupach wąskich i nierównych, gatunki ostrygowych właściwe Morzu Czerwonemu i Oceanowi Indyjskiemu, lucyny pomarańczowe okręgowatej muszli, purpury perskie, które dostarczyły Nautilusowi przedziwnych farb, skały rogate, 11 centymetrów długie, a sterczące pod wodą niby ręce gotowe cię pochwycić, ślimaki, śrubowce najeżone kolcami, języczki bezgłowe dwuskorupne, muszle jadalne zasilające targi Indostanu, mięczaki ogonkowe, lekko świecące i na koniec przedziwne oczkowce wachlarzowate, wspaniałe wachlarze stanowiące jedną z najbogatszych roślinności tych mórz. Pośród tych żywych roślin i pod altanami flory wodnej biegały niezgrabne legiony stawowatych, w szczególności żabieńce zębate, których skorupa tworzy trójkąt nieco zaokrąglony i ohydne partenopy, których widok wstręt budzi. Niemniej ohydnym zwierzem, którego kilkakrotnie spotkałem, był ów krab potworny, obserwowany przez Darwina, któremu natura da instynkt i siłę potrzebną do żywienia się orzechem kokosowym. Włazi on na drzewa przybrzeżne, strząsa orzechy i otwiera je potężnymi nożycami. Tu, pod jasnymi falami, krab ten biegał z nieporównaną chyżością. Gdy raki morskie z gatunku napotykanych przy brzegach Malabaru zwolna i z trudnością poruszają się pomiędzy potłuczonymi skałami. Około 7:00 stąpaliśmy już po ławicy perlicowej, na której ostrygi perłowe odradzają się milionami. Cenne te mięczaki przylegają do skał i były do nich silnie przytwierdzone owym bisiorem brunatnego koloru, który im nie pozwala się przenosić z miejsca na miejsce. W czym ostrygi są niższe nawet od ślimaków, bo tym natura nie odmówiła możliwości chodzenia. Perliczka Meleagrina, rodzicielka pereł, której dwie skorupy są prawie równe, ma kształt muszli zaokrąglonej, z szerokimi ścianami, wielce chropowatymi na zewnątrz. Niektóre z tych muszli były upszczone zielonawymi paskami, jaśniejącymi u wierzchu. Należały one do młodych ostryg.
Inne, z powierzchnią szorstką i czarną, stare, liczące 10 lat i więcej, miały do 15 cm szerokości. Kapitan Nemo wskazał mi ręką na to obfite nagromadzenie perliczek i zaraz poznałem, że ta kopalnia była pradzielnie wyczerpana, gdyż siła twórcza przyrody o wiele przewyższa niweczący instynkt człowieka. Ned Land, wierny temu instynktowi zniszczenia, skwapliwie zapełniał najpiękniejszymi mięczakami siatkę, którą miał u pasa. Grube skorupiaki, stojąc na wysokich łapach, niby machiny wojenne, z posępnych swych krętych kryjówek patrzyły na nas nieruchomymi oczyma, a pod nogami naszymi pełzały meriany, krwawniki i pierścienice, niepomiernie wyciągające swoje różki i macki. W tej chwili otworzyła się przed nami obszerna jaskinia, wydrążona w malowniczej gromadzie skał, ubarwionych najpiękniejszą florą podmorską. Zrazu jaskinia wydawała mi się najzupełniej ciemna. Zdawało mi się, że promienie słoneczne stopniowo w niej gasły. Słabe jej przeźrocze było już tylko zatopionym światłem. Kapitan Nemo wszedł do jaskini, a my za nim. Oczy moje wkrótce przyzwyczaiły się do tego mroku. Przypatrywałem się kapryśnym zagięciom sklepienia, które się wspierało na słupach naturalnych, szeroko osadzonych na granitowej podstawie, niby ciężkie kolumny architektury toskańskiej. Dlaczego nasz niepojęty przewodnik zaprowadził nas w głąb tej katakumby podmorskiej? Niebawem miałem się o tym dowiedzieć. Zstępując po dość spadzistej pochyłości, zeszliśmy na dno pewnego rodzaju studni okrągłej. Tu kapitan Nemo zatrzymał się i ręką wskazał przedmiot, którego jeszcze był nie spostrzegł. Była to ostryga nadzwyczajnych rozmiarów. Tridakna olbrzymia chrzcielnica, w której zmieściłoby się jezioro wody święconej. Koncha, której szerokość przekraczała 2 metry, a przeto była większa od tej, jaka zdobiła salon Nautilusa. Zbliżyłem się do tego fenomenalnego mięczaka. Bisiorem swoim przylegał do tablicy granitowej i na niej samotnie rozwijał się w cichych wodach jaskini. Tridakna ta mogła ważyć ze 300 kg. Owóż taka ostryga ma 15 kg mięśni i potrzeba by mieć żołądek bajecznego olbrzyma, żeby ich połknąć z pół kopy. Oczywiście kapitan Nemo wiedział o istnieniu tej muszli dwuskorupnej. Nie po raz pierwszy ją odwiedzał. Sądziłem, że prowadząc nas do tego miejsca, chciał nam tylko pokazać osobliwość natury. Omyliłem się. Kapitan Nemo miał swój własny interes w poznaniu teraźniejszego stanu tej trydakny. Dosłownie starczającej na trzy kęsy.
Skorupy mięczaka były na wpół otwarte. Kapitan zbliżył się, wsunął sztylet między muszle, żeby się nie zamknęły, a potem ręką podniósł u brzegów tkankę błonowatą, tworzącą osłonę zwierzęcia. Tu, między liściowatymi zwojami, zobaczyłem wolną perłę dochodzącą wielkością orzecha kokosowego. Jej kształt kulisty, doskonała przezroczystość i przedziwny blask tęczowy tworzyły z niej klejnot nieocenionej wartości. Ciekawością zdjęty, wyciągnąłem rękę, żeby ją wyjąć. Zważyć, obejrzeć. Kapitan jednak zatrzymał mnie, zrobił znak przeczący i szybkim ruchem wyciągnął sztylet. Nagle zamknął obie skorupy muszli. Zrozumiałem wówczas zamiar kapitana Nemo. Zostawiając tę perłę osłoniętą ciałem tridakny, pozwalał jej nieznacznie wzrastać. Z każdym rokiem wydzieliny mięczaka okrywały ją nowymi pokładami półśrodkowymi. Sam tylko kapitan znał jaskinię, gdzie dojrzewał ten przedziwny owoc natury. Sam hodował go niejako, aby z czasem przenieść do swego cennego muzeum. Może nawet naśladując przykład Chińczyków i Indian, sam spowodował utworzenie tej perły, kładąc pod zwoje mięczaka kawałek szkła lub metalu, który potem zwolna okrył się materią perłową. W każdym razie, porównując tę perłę z tą, którą już znałem i z tymi, które jaśniały w zbiorze kapitana, oceniłem jej wartość na co najmniej 10 milionów franków. Pyszny okaz dziwów przyrody, a nie klejnot zbytkowny, bo nie wiem, jakie ucho niewieście mogłoby go udźwignąć. Skończyła się wizyta u kosztownej Tridakny. Kapitan Nemo wyszedł z jaskini i wspięliśmy się na ławicę perlicową. Pośród wód przeźroczystych, których nie mąciła jeszcze praca nurków. Szliśmy pojedynczo, jakby spacerem, zatrzymując się lub oddalając wedle fantazji. Co do mnie, wcale już nie troszczyłem się o niebezpieczeństwa, które wyobraźnia moja tak śmiesznie przesadziła. Dno widocznie podnosiło się do powierzchni morza i wkrótce z głębokości metra głowa moja wysunęła się na powietrze. Conseil przyłączył się do mnie i przyłożywszy swój hełm metalowy do mojego, mruganiem oczu przywitał mnie przyjaźnie. Tak wysokie jednak dno morza mierzyło ledwie kilka sążni i znowu weszliśmy do swego żywiołu. Zdaje mi się, że teraz mam prawo tak go nazywać. W 10 minut później kapitan Nemo nagle się zatrzymał. Myślałem, że się chce zawrócić, ale nie. Skinieniem ręki kazał nam skryć się przy nim w głębi szerokiego wydrążenia skały. Ręka jego była wyciągnięta i bacznie patrzyłem w jej kierunku.
O 5 metrów ode mnie ukazał się cień i zniżył aż do ziemi. Niepokojąca myśl o rekinach znowu przemknęła mi przez głowę. Myliłem się jednak. I tym razem jeszcze nie mieliśmy do czynienia z potworami oceanu. Był to człowiek, człowiek żywy, Indus, rybak, biedaczysko, który zapewne wyruszył na pokłosie przed żniwami. Zobaczyłem dno jego łodzi, stojącej o kilka stóp nad jego głową. Zanurzał się i wypływał kolejno. Kamień ociosany w kształcie głowy cukru, który ściskał nogami, gdy tymczasem sznur łączył go ze statkiem. Służył mu do szybszego spuszczania się na dno morza. Były to wszystkie jego narzędzia. Spuściwszy się na dno leżące na głębokości 5 metrów, padał na kolana i napełniał swój worek perliczkami. Na chybił trafił zebranymi. Potem wypływał na wierzch, wypróżniał worek i wyciągał z wody kamień i na nowo rozpoczynał operację, która nie trwa dłużej nad 30 sekund za każdym razem. Nurek ten nas nie widział, gdyż byliśmy zasłonięci cieniem skały. A zresztą, jak mógł ten biedny Indus przypuszczać, że istoty podobne do niego były pod wodą, śledziły jego poruszenia i nie traciły najmniejszego szczegółu jego łowów. Tym sposobem kilkakrotnie wypłynął i zanurzył się znowu. Za każdym razem wyniósł nie więcej niż kilkanaście perliczek. Musiał bowiem wydzierać je z ławicy, które przyczepiły się silnym bisiorem. O ile z tych ostrych nie posiadało owych, a ile z tych ostrych nie posiadało owych pereł, dla których narażał swoje życie. Patrzyłem na niego z natężoną uwagą. Manewry jego odbywały się regularnie i przez pół godziny żadne niebezpieczeństwo nie zdawało mu się zagrażać. Oswajałem się więc z widowiskiem tym, zajmując głowów, gdy nagle, w chwili, gdy klęczał na dnie morza, zobaczyłem, jak się obrócił przerażony. Podniósł i skoczył, żeby wypłynąć na powierzchnię wody. Zrozumiałem jego przestrach. Olbrzymi cień ukazał się nad nieszczęśliwym nurkiem. Był to rekin niezwykłej wielkości, spuszczający się po przekątnej z rozpromienionym ślepiem i rozwartymi szczękami. Oniemiałem ze zgrozy i nie byłem w możności poruszyć. Żarłoczne zwierzę silnym uderzeniem płetw rzuciło się ku Indusowi, który zręcznie odskoczył na bok i uniknął zębów rekina, lecz pchnięty ogonem w pierś padł na ziemię. Scena trwała może parę sekund. Rekin powrócił i obracając się na grzbiecie, zabierał się do przecięcia Indusa na dwoje, gdy kapitan Nemo, który siedział przy mnie, nagle zerwał się na nogi i ze sztyletem w ręku pobiegł do potwora, gotów stoczyć z nim bój śmiertelny.
Żarłacz w chwili, gdy miał porwać nieszczęsnego rybaka, spostrzegł nowego przeciwnika i obracając się brzuchem, szybko skierował się ku niemu. Widzę jeszcze postawę kapitana Nemo, spokojny, z przedziwnie zimną krwią, czekał na strasznego żarłacza a gdy ten rzucił się ku niemu, kapitan ze zdumiewającą zręcznością uniknął starcia i chwyciwszy zwierzę za płetwę przy dolnej szczęce, utopił mu w brzuch sztylet po rękojeść. Nie na tym koniec. Teraz właśnie rozpoczęła się walka. Rekin ryknął, że tak powiem. Krew strumieniami trysnęła z jego rany, morze zabarwiło się na czerwono i przez ten ciemny płyn nic już nie widziałem. Nie widziałem nic aż do chwili, gdy w smudze światła ujrzałem znów zuchwałego kapitana, jak wciąż trzymając płetwę potwora, walczył zawzięcie, prując brzuch nieprzyjaciela, a jednak nie mogąc zadać mu stanowczego ciosu, to jest ugodzić w serce. Żarłacz, broniąc się wściekle, mącił wody, której bałwany o mało mnie nie zabiły. Chciałem biec na pomoc kapitanowi, ale zgrozą zdjęty nie mogłem się poruszyć. Patrzyłem obłąkanym wzrokiem. Widziałem zmieniające się zwroty walki. Kapitan padł na ziemię, powalony potwornym cielskiem, które na nim ciążyło, po czym szczęki rekina rozwarły się niepomiernie, jak ogromne nożyce. I już byłoby po kapitanie, gdyby lotem błyskawicy nie nadbiegł Ned Land z harpunem i nie zadał rekinowi śmiertelnego ciosu. Masa krwi zabarwiła falę. Ned dzielnie uderzył. Ugodzony w samo serce potwór rzucał się w strasznych konwulsjach i obalił Conseila. Ned tymczasem oswobodził kapitana, który nie odniósł żadnej rany. Poszedł prosto do Indusa, żywo odciął kamień, wziął omdlałego na ręce i silnie, odbiwszy się nogą, wypłynął na powierzchnię morza. Wszyscy trzej poszliśmy za jego przykładem i po chwilach cudownie ocaleni dostaliśmy się do łodzi rybaka. Pierwszym staraniem kapitana Nemo było przywołać nieszczęśliwego do życia. Nie wiedziałem, czy się to uda. Wprawdzie zanurzenie biedaka niedługo trwało, ale rekin uderzeniem ogona mógł zabić go na miejscu. Szczęściem, silnie nacierany przez Conseila i kapitana, topielec odzyskał przytomność. I otworzył oczy. Proszę sobie wyobrazić jego zdziwienie, a nawet przestrach na widok czterech dużych głów miedzianych pochylonych nad nim. A nade wszystko, gdy kapitan, wyjąwszy z kieszeni swego ubrania torebkę z perłami, wetknął mu ją do ręki, to szczodra jałmużna człowieka wód dana biednemu Indusowi, Cejlonu, przyjęta była z zadrżeniem. Wytrzeszczone i wylękłe oczy nieboraka dostatecznie wskazywały, iż nie wiedział, jakim istotom nadludzkim zawdzięczał zarazem majątek i życie.
Na znak dany przez kapitana wróciliśmy do ławicy perłowej. Idąc drogą już przebieżoną po półgodzinnej wędrówce, doszliśmy do kotwicy przytrzymującej łódź Nautilusa. Zasiadłszy w łodzi, każdy z nas przy pomocy marynarzy oswobodził się z ciężkiego miedzianego czerepu. Pierwsze słowa kapitana Nemo zwrócone były do Kanadyjczyka. Dziękuję ci, mości Land, rzekł do niego. O, kapitanie, oddział Ned Land, tylko wet za wet. Należało się to panu ode mnie. Blady uśmiech przemknął po ustach kapitana i na tym się skończyło. Do Nautilusa, rozkazał. Łódź szybko przesuwała się po falach. I w kilka minut później spotkaliśmy pływające cielsko zabitego rekina. Z czarnej barwy końców jego płetw poznałem strasznego czarnopłetwaka mórz indyjskich z gatunku właściwych rekinów. Długość jego wynosiła przeszło 25 stóp. Niezmierna paszcza zajmowała trzecią część ciała. Był już dorosły, jak to wskazywało 6 rzędów zębów górnej szczęki ułożonych w trójkąt. Conseil patrzył na potwora z zajęciem często naukowym. Jestem pewny, iż nie bez słuszności zaliczał go do klasy chrząstkowatych, do rzędu czarnopłetwych, o stałych skrzelach, do rodziny poprzecznoustych, do rodzaju żarłaczy. Kiedym się przypatrywał bezwładnemu cielsku, z kilkanaście takich samych czarnopłetwych żarłoków ukazało się nagle około łodzi. Nie zajmując się jednak nami, rzuciły się na trupa i wydzierały sobie jego kawałki. O 8:30 powróciliśmy na pokład Nautilusa. Tu jąłem rozważać przygody naszej wycieczki do ławicy manarskiej. Dwie myśli przede wszystkim mnie zastanawiały. Niesłychana, do zuchwalstwa posunięta odwaga kapitana Nemo. Jego poświęcenie dla istoty ludzkiej, dla jednego z przedstawicieli plemienia, od którego uciekał pod morza. Cokolwiek mówił ten dziwny człowiek, nie zdołał on przecież stłumić sobie głosu serca i litości dla bliźnich. Kiedym już powtórzył to spostrzeżenie, odpowiedział mi głosem nieco wzruszonym. Ów Indus, panie profesorze, jest mieszkańcem kraju uciśnionych, a ja należę i do ostatniej chwili życia należeć będę do tego kraju.